Siemanko, z strony Me Meszek, a dzisiaj zagramy w Mars Survival. W poprzednim odcinku dobudowaliśmy już tej kopuły. Oczywiście też już dobudowaliśmy też i to. Ale to powolutku będzie się wytwarzać, powoli, ostrożnie.
Research complete.
Oczywiście dodaje, dodaje nam sto jednostek żywności. Tu mamy co? Tu mamy też na full. Tu też można to zabezpieczyć. Oczywiście mamy kilku bezrobotnych. W której kopule? A mamy tu kilku bezrobotnych, ale to nam raczej to nam przeszkodzić. O, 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 tu widzę, że mamy już pewne problemy. Dobra, tu mamy już trzech. Dobra. Odpalimy kolejną zmianę i powinno to się jakoś powoli uzupełnić. Tak jak już mówiłem, ja tu będę wypuszczał jeszcze jej. Nie wiem, o co z tym chodzi. A, prądu nie ma, dlatego to nie, to mi nie chodzi. Budujecie, będzie git majonez. Oczywiście mugatory na razie jako tako trzymają ten prąd.
Sector scanned.
Losowo, losowo. I powinno już ruszyć. Oczywiście mamy problem oczywiście z wodą. Bo odkryłem, że jak pozwolimy więcej tego, to będzie działa. Oś ty tubkę. Teraz nagle wymagasz. E, nie, nie to, nie, nie to, nie to.
Milestone achieved.
O i teraz nagle wymagasz prądu, co? Boże, to jest kurna gwizdane. Muszę to wtramać dowolnie gdzie.
This is Mars Official Radio with Panamaskilin. I aim to please your musical needs.
Boże, ale miałem zużycie części mechanicznych. Papier, papier. Jakoś mi migło?
It's a rough life here on Mars. You can't prepare for addiction.
Zobacz, o co tu chodzi. Jak na razie wszystko jest w porządku. Aż się to baguje. No mówiłem, powoli, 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 powoli to jakoś to zbieramy. Zbierano tyle i tyle i tyle i tyle. Powoli, powoli ta żywność jest zbierana. Powolutku, powolutku, powolutku. Poszła.
Oczywiście wysłałem sobie jeszcze jedną rakietę. Oczywiście trzy, cztery tych ludzi mi, mi, mi zupełnie wystarczy, po prostu, po prostu, po prostu zapełnić. Te dwa punkty, oczywiście. Tu, tu. Bo oczywiście oni się porozrzucali. Ale chcę powolutku stwierdzić te morale i tutaj, tu i tu, powolutku, powoli, powoli, powoli. Bo później, jak przyjdzie później, to zapełnimy do fulla, to później, jak mówiłem. Ja to temat dobra zobaczyć, jak oni sobie żyją, nie? Oczywiście. Ale znaczy, to są takie jakby te tekstury, tak jakby. Tu może pokazać. Jak tu chodzą. Uuu, tu nawet drzwi. Pozwólcie, że ja tu zajrzę. Kiedyś zaglądam, tutaj sprawdzam, czy jak te modele są zrobione, czy to są w ogóle schody jakiekolwiek. Nie, oni się po prostu teleportują, nie? Oni się po prostu teleportują. Na razie mam tylko jedno dziecko. To jest w środku. Um, dlaczego to się kurna baguje? Z tym, z tym jest jakiś problem chyba z y, tym teleformowaniem. Widzę wszędzie, gdzie to, gdzie to robi. Albo, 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 a później to, to się resetuje. Nie, nie wiem, o co chodzi. Naprawdę nie wiem, o co chodzi. Tylko dlatego, że to są mi la lakiery tu startują i tyle. Ja muszę gdzieś te rakiety wysyłać. Nie wiem, o co chodzi, dlaczego to, to, to się co chwilę to resetuje. Nie wiem dlaczego. No ja to ja, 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 ja na to nie patrzę, to, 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 to się dzieje. Oczywiście ja trzymam ten prąd, staram się to wszystko utrzymywać. W jak najlepszym systemie. O dwa pracuje, to wszystko tym pracuje. System wody powolutku powinno się to podciągnąć jakoś do góry. Te zbiorniki jakoś tą wodę powinno się jakoś podciągnąć do góry. Ale powoli będą tankowane, będą się powolutku będą zapełniać, to jest bardzo powolny proces. To jakby zdaje się, bym drugi, drugą wodę.
To byłoby dobrze. A niestety mamy problemy z wodą. Ale to jeszcze nie będzie aż tak źle. O, chyba, chyba do tego odcinka chyba jednak nie zabrał, bo zacząłem się już powolutku chyba wypalać. Dlaczego zacząłem się w głowie, w głowie kończyć powolutku scenariusz powoli. Mamy pięćdziesiąt, zostało dziesięć. Bo ja wszystko gadam e, i improwizuję to, co mówię. Ale tym razem nie powtórzę to, co było w odcinku. To był odcinek chyba dziesiąty, tam chyba trzynasty, nie pamiętam, bo to chyba, chyba jedenasty odcinek, gdzie faktycznie zabrakło mi żywności i skończyłem tak jak skończyłem. Tak jak mówiłem, o ja, jeszcze lepiej dobijcie mnie. Jeden bezrobotny. Kim ty jesteś? Podnieś. Znaczy się, kim ty jesteś, nie? Zamiast pracować. O! O, jeszcze może, jeszcze możemy ich przekierować. Hmm, gdzie ty mógłbyś, chłopie, pracować? Tu masz pełno, tu masz pełno, tu też masz pełno. Czego ty nie możesz tutaj pracować? O. A nie. Ja widzę, co tu się dzieje. <laughs> Za bullshit. Ja do kogoś wymienię. No tak, zabrakło mi jednego punktu zaczepienia. Eee, to nie szkodzi, to nie szkodzi. Przecież dla kiedy tak przyjdzie, to i tak będzie będzie. E, w tym miejscu od razu zacząłem już budować ten. Od razu rozpocząłem już budowę kolejnego placówki, tym razem placówki,
Research complete.
placówki lotniczej. I nagle, nagle, tak nagle z dupy nagle się kuna dzieje to.
Sector scanned. New colonists have arrived.
Gdzie, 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 gdzie? O je, to, to ja lubię, to ja lubię. O, to ja lubię, to ja lubię. Zacznij skanować to, co ja chciałem zacząć skanować. Dobra, to oni to powinni to szybko skończyć. Raz, dwa. O, ej, inna jest podstawa. A nie ta sama. To oni powinni raz, dwa skończyć. To jest jeden ten, jeden zasób. sto dwadzieścia, a na, na ile? Dlaczego nie robimy na full? I proszę bardzo, i zaraz mamy tam tylko trzynaście bezrobotnych i jebut!
Jep, jep. I gotowe, i, i już nikogo nie ma bezrobotnego. Git majonez, wszystko się udało. Easy peasy na ten squeeze, nie? Easy. Easy, dobra, tu mamy to. Ten tu niech on zaraz będzie zbierał. To mamy osiągnięcie oczywiście. Tu mamy badanie zakończone. Hmm, to też możemy zbadać. Tyć inżyniery, to też takie spo, spo, społeczne, takie socjal, socjalne, dobra. Co nam nam to dało? Co to nadaje nam, nam to te... Zaraz, zaraz poczytam w tych ciężarówkach. Dobra, czekajcie. Dobra, dobra, zobaczmy. Wyślijmy sobie kilka ciężarówek, zobaczmy. Wyślij te ciężarówki tutaj i, i, i tu je podepnę, bo mam sto na sto, dobra, okej, wyślijmy jedną na... Jeden zasobnik z tymi ciężarówkami romansymi. Zobaczmy. Jedną sobie wyślę. O kurczę. To to byłem przesłać z rakietą. Hmm. To poczekaj, brakuje, dobra, dobra, okej, to, to dowiemy, dobra, to, dobra, to wystrzelimy. Dobra, wystrzel. Oczywiście też wystrzelę do rakietę towarową, oczywiście tego, no to trochę tego nam brakuje, trochę tego, trochę tego, trochę tego.
I'm Penem Eskelin of Mars Official Radio. Lean back, relax, and let us do the rest. Our songs are simply the best, and my hosting is too.
I damy je, nie, tego nie chcę, tego, tego ja nie chcę. Zobaczymy, o co chodzi z tą ciężarówką typową. Zobaczmy. A co nam szkodzi? Zabroni nam ktoś. Zobaczymy, o co chodzi z tą ciężarówką typową. To zobaczymy. Umieszczę ją w tym miejscu, ta rakieta powinna zaraz wystartować za kilka chwil. Ona poleci. Ona powinno nam się to udać. Zaraz chcę sobie przed, przed końcem odcinka zobaczyć, o co chodzi z tą ciężarówką deformującą. Bo jeszcze, bo jeszcze jej nie, nie, nie zbadałem po save'ie. Zaraz na zasięgnięcie. Troszeczkę mi się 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 zatrzymał. O, dwadzieścia dwa już mam procent. No, powoli, powoli to jakoś idzie. Ale idzie powoli, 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 ale idzie. Powoli, zamazalnie, nie śpieszymy się, no spokojnie, easy. Czy na chillauciku. Spokojnie, wszystko idzie na chillaucie. No, to akurat nasze osiągnięcie zostało zrobione. O co tu chodzi? Ja wiem, że jest jeden kuna bezrobotny, ja pier papier. Kurde. Gdzie ja cię bym mógł cię chłopie wpiąć, jak to wszystko jest zajęte.
Hmm. Może bym walnął to, ale to będzie nam trzeba po miejscu, ale dobra, zaryzykuję. Trochę na to będzie trzeba pomysłów, ale jeżeli przy takiej ilości ludzi, jaką mamy w tej chwili. Dobra, zaraz mu zajdziemy mu za pracę. Po prostu, żeby po prostu praca była jakakolwiek dla niego. Hmm, walniemy to gdzieś, no załóżmy, no na przykład tutaj. To powinno być w zasięgu, więc dobra, lecą drony. No i ma... No i teraz ma więcej, mają więcej obsługi. Też mają większą mają obsługę, jak nie chodzi. No dobra, okej. No i nie ma osoby już nie pracujące, no wiadomo, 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 to jeszcze nie jest tak źle. No niestety, to będzie nas żałować do farmestrów. A nie chciałem tego robić. A to później, ja to później to zlikwiduję później. Bo to da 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 da. Eee, dobra, to i tak nam. Ale i tu zobaczymy. O co chodzi z tą rakietą. Wow, ona sobie strzeliła! Dobra, żeby jej nie zapomnieć jej miejsca, więc palimy ją tutaj i zobaczymy, o co chodzi z tą, z tą ciężarówką terraformującą. Zobaczymy, o co chodzi. Dobra, wylądowała. Mamy ciężarówkę terraformującą, o co chodzi. Czy ona ma na zasadzie taki sam system, co na... Hmm. Czy ona będzie nam pomagała zlikwidować takie skały, o. Czy się zobaczy, zobaczmy, o co z nią chodzi. No ja się z nią nauczę. To jest kolejny pojazd tego, to zobaczmy, o co z nim chodzi. Najpierw zobaczę, o co chodzi z tym pojazdem.
Sector scanned.
A ona likwiduje. Ale dziwne. Zakończyła pracę. Uuu, no to nieźle. To to jest niezłe, bo nie powiem, że nie. To pozwala nam robić sporo miejsca.
The first colony.
Oj, sorry, nie nacisnąłem escape. O Boże, ale daleko, no mówiłem, że to będzie tu. No i kolejna rzecz. No później te, to, to, to jest tylko tymczasowe, żeby, żeby po prostu nie było alkoholizmu.
To tylko wolę mieć stanowiska pracy, żeby po prostu nie było alkoholizmu, nie? Po prostu nie było alkoholizmu, bo ale to jest naprawdę daleko. W tym miejscu będzie trzeba postawić, e, chyba to przeniesiemy chyba gdzieś tutaj. Czy na środek. Że po prostu, po prostu to przemieścimy, żeby po prostu to sięgło. Gdzieś, gdzieś tu to kucha uderzę. Gdzieś w tym miejscu. Że po prostu, że to po prostu to, to, to gdzieś to sięgło. Ale to się to na pewno na tym odcinku będę robił. Między odcinkami po prostu się postaram to zrobić. Zrobię to dokładnie w sobotę, bo później. Później w środek, piątek będę będą po dwa odcinki bota. Się tam postaram. Gdzieś, ja też może, może się postaram, spróbuję się postawić jeszcze czwarty, czwarty odcinek sezonu, ale nie, ale powolutku zaczynam już, powolutku, jak to powiedzieć, no, wysiadać. To znaczy już powolutku wy. Jeszcze tu mówiłem, te, jak, jak zacząłem na, nagrywać e, odcinek, jak tam zbudowałem Kokopo, to mówiłem, że zrobię cztery, no cztery odcinki, ale jednak na tym no wysiadam już. Dość mocno wysiadam. No więc to trudno. Czyli to nam pozwala nam budować to. Nawet ciekawe. Ale...
Research complete.
Sorry, miałem... Był mały lag. Przycięło grę. Tylko szkoda, że nie może takich kamieni przenosić. W przyszłości może będzie przenosił, ale na razie on będzie tam stał sobie. Tam gdzieś na uboczu i... Gdzieś na uboczu tam sobie stał. Hmm. Jak szkoda jest ciężarówek. Hmm. To i tak nie jest jakiś duży problem. Mam już tylko zbiórki. Więc da później to przeniesiemy sobie tutaj. Zobaczmy, czy nas, nas, na, na to nas stać, żeby zbudować kolejny. Oczywiście nie, ale to później się zbuduje. What? What? Ja, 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 ja nie mogę je budować? Ja biorę dziurę. Okej, dobra. No i ta sobie stoi, ja nie. Tylko szkoda, że ona nie może przenosić takich tych. Ale to, ale to sporo daje nam rzeczy. Bo to możemy transportować takie rzeczy. O, to tu, stamtąd. Jeżeli będzie się kończyło tutaj miejsce, to po prostu to przetransportujemy, nie? Hmm, skończyło się miejsce. Jedziemy.
O, to ma oczy, jak jest. I ile tego znika. Nice. Odstaw. I zobaczcie, ile ja rzeczy ja odtykam. A, no bo widzę, że roboty nie mają co do pracy. No to zbudujemy jeszcze jeden taki tak zwany skład. Cementu jeszcze jeden.
Milestone achieved.
Jep.
Welcome back. I'm your own public service Eskelin, a nickname I got in my youth when I was a part of the public service revolution.
Wow, co tak dużo tego tu na, tu, tu, tutaj, tutaj po, powchodziło?
My home country used to have serious restrictions on freedom of speech.
Hmm. Tu jest pięciu.
When democracy finally came, other forces took control over the broadcasting channels.
Tu jest siedmiu.
I fled to America, where some compatriots and I started up an underground news network, determined to supply our homeland with neutrally reported news.
No, wyślijmy ekspedycję, tą rakietę. Wyślij.
It was very successful and grew into today's public service network, the least corrupt network on earth.
Ale to daje nas osiągnięć, ja pierdzielę.
And now for some music.
Eee, to zburzymy to, to, ale to jest easy. Potem to, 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 to będzie nas bombardować, ale nie poliło nas, a, aż tak mocno nam, nam, nam zaszkodzić. To jednak tak rakieta już do nas wraca i z automatu zostanie przetankowana w tą stronę.
Sector scanned. Anomaly found.
Uuu, gdzie, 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 gdzie? Czekajcie, stop, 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 stop. Znikły mi dwa, dwa pojazdy. Ten mi zniknął, e, drony mamy, więc dobra, okej, łapię. To by mogło nawet spieprzać mi stąd. Dobra. Ląduj. Dobra, w tej chwili ja wyślę w tej chwili go tego badacza anomalii tutaj. I ląduj, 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 ląduj. Zobaczymy, co, co, co dostaniemy. Oczywiście nic, ale jak mówiłem, ta rakieta jest już prawie zakończona, bo mam w tej chwili wys...
Anomaly found.
Ładnie, kurczę. Dobra, ale oczywiście, oczywiście zaczął się bombardowanie. Oczywiście on, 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 on zaczął badanie. I powinien nam, nam trochę nam tego przeboostować. Bierzemy nam kolejną gdzieś tu. No, na szczęście bombarduję i, i, innej lokalizacji.
Dobra, wracaj. Wracaj, mój kochany robocie.
Research complete.
To też może zbierać metal? Nie, to nie może zbierać metal. No to zbierzemy sobie, bo czemu nie? Tu jeszcze mam też trochę metalu. Postaramy się się utrzymać i dobra. Postaram się. Staram się jeszcze jedno odcinek się wy, wy, wydusić, ale ostrzegam. Ten, ten odcinek będzie krótszy, będzie, będzie tylko piętnastominutowy, bo zaczynam już powolutku wysiadać. Więc subskrybujcie, lajkujcie, no to cześć.